Czy to dobry czas wspomnienia, żeby wspominać?
No myślę, że tak. <laughs> Zawsze, zawsze jest czas na wspomnienia. Akurat o tej mojej ukochanej psinie, Buni, gdzie praktycznie zaczęła się moja historia też z Gajem. To jest powiązane ściśle, nierozerwalnie, bo gdzieś od tej adopcji, od adopcji Buni zaczęła się moja historia, ogólnie mówiąc, z Gajem, czyli z całymi różnymi tymi etapami moimi, jakimi tutaj są przez te lata się odbyły. No, dość długo towarzyszyła też tym wszystkim wydarzeniom Bunia. Był to wyjątkowy pies. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Trafiłem na nią dość przypadkowo, bo gdzieś z żoną stwierdziliśmy w pewnym momencie, że, że musimy mieć drugiego psa, bo jednego już mieliśmy, tą Manię naszą, staruszkę, i postanowiliśmy ją zaadoptować. I gdzieś tak na, na chybił trafił, szukałem w internecie, znalazłem w ogóle Gaj, nie wiedziałem, że takie schronisko jest, mimo że mieszkam dwadzieścia kilometrów stąd. No i zobaczyłem ją, jedno zdjęcie wystarczyło. I to był impuls.
To była miłość?
Miłość. Wsiadłem w samochód, momentalnie pojechałem do schroniska. A wyglądało to tak, że przyjechałem po pieska i tego psa mi przynieśli. Przynieśli mi tą Bunię na rękach. I praktycznie od tego momentu ona czuła, że jestem jej przyjacielem i wzajemnie.
Powiedz, czy śmierć jest sprawiedliwa?
Nigdy nie jest sprawiedliwa, gdy przychodzi niespodziewanie.
Tak było w przypadku Buni.
Tak było w przypadku Buni. Tak wspominałem wcześniej, no sprawiedliwa jest wtedy, gdy człowiek gdzieś oczekuje, że to się musi nastąpić, no bo siłą rzeczy nikt nie żyje wiecznie, pieski no za krótko żyją, yy, ale możemy ich odprowadzić wtedy ze spokojem, ze zrozumieniem. Tak odprowadziłem Manię, która umarła mi na rękach pół roku przed, wcześniej przed Bunią. Natomiast tak jak z nią, mimo że chorowała od roku, yy, no walczyliśmy, walczyliśmy do ostatnich chwil, do ostatnich chwil, nie, nie zbaczając na żadne nawet finansowe przeszkody. To były niemałe, nie będę to mówił, bo to jest nieważne, ale naprawdę to były kolosalne kwoty. Człowiek robi wszystko, chwyta się wszystkiego. Niestety no, ona miała tak serce osłabione, nerki, wszystko przez nadmiar leków, yy, tak umarła.
Byłeś przy tym?
Byliśmy, byliśmy obok.
Co czułeś wtedy?
Wtedy smutek, ja wtedy nawet nie płakałem. W tym momencie. To, to był szok, przy, przygnębienie. Wszystko puściło później. Powiem tak.
To jest smutek, to jest pustka, to jest czerń, która otacza.
Kompletna, kompletna pustka, kompletny, kompletne zawirowanie, kompletna zmiana, zmiana życia.
Piotr, czy ty ją przytulasz w głowie?
Myślę, często nie myślę. To jest smutne, bo Praktycznie pięć lat minęło. Niby życie leczy rany, no. Są psy fajne, kocham je tak samo. Ale ciągle boimy się postawić jeszcze takiej, takiego zdjęcia, które stało z Bunią. Boimy się, żeby nie wracały tak.
Brakuje jej. Brakuje.
Brakuje.
Warto wspominać.
Warto wspominać oczywiście. Dzisiaj takie tato są emocje, bo to pierwszy taki powrót publiczny do tych wspomnień, gdzie ciągle jeszcze uciekamy w domu. Jeszcze każdy sobie po swojemu to te myśli zachował. Natomiast nie mówimy o tym za głośno. Ale w sercu naszych, naszym, naszych sercach jest, jest do dzisiaj.
Piotr, wyobraźmy sobie taką rzecz, masz taką moc. Powiedz jedno słowo do niej teraz. Jakie byś użył słowa?
Kocham cię.